Dzień dobry. W sieci rozpętała się burza w sprawie środków z Krajowego Planu Odbudowy na rozmaite cele dla firm zajmujących się gastronomią, czy też hotelarstwem, czy generalnie branżą turystyczną, że tutaj przyznano dotacje na jachty, na jakieś tam ekspresy do kawy, na domki letniskowe i tak dalej, i tak dalej. I rzeczywiście pojawiło się pytanie, czy jest sens wydawania unijnych pieniędzy właśnie na takie przedsięwzięcia tych niewielkich firm z branży hotelarskiej czy gastronomicznej. Spróbujmy spojrzeć na to spróbujmy na to spojrzeć racjonalnie i przypomnijmy, o co chodzi generalnie w tym programie. Bo to jest tak. Ten program w ramach Krajowego Planu Odbudowy, przypomnę, że to chodziło o odbudowę postpandemiczną, a wiele restauracji i hoteli poniosło olbrzymie straty w tym czasie. W związku z tym Krajowy Plan Odbudowy miał służyć temu, żeby ta branża się jakoś odbudowała i pieniądze, które miały być przyznawane w ramach tego programu, miały być inwestycjami, uwaga, cytat, w dywersyfikację działalności sektora HoReCa. Czyli była to oferta dla przedsiębiorców, aby zabezpieczyli się na wypadek, gdyby znów pojawiła się sytuacja, w której będą zamykać swoje biznesy, żeby dywersyfikowali swoją działalność i w ten sposób byli odporni na kryzysowe sytuacje. I rzecz polega na tym, że oczywiście taki program miał sens zaraz po pandemii, ponieważ wiele tych biznesów faktycznie było w katastrofalnym stanie i potrzebowały wsparcia. Problem jednak polega na tym, że PiS zablokował pieniądze z KPO, chociaż mogliśmy mieć zaliczki już dawno temu, ponieważ łamał zasady praworządności, a Komisja Europejska uzależniała wypłatę Krajowego Planu Odbudowy od przestrzegania tych zasad. Przypomnę, że rząd Prawa i Sprawiedliwości nie chciał realizować wyroków Trybunału Sprawiedliwości Unii Europejskiej, za co zresztą płaciliśmy słone kary zupełnie niepotrzebnie. To też była nasza olbrzymia strata. No i w końcu Mateusz Morawiecki był nawet bliski odblokowania KPO. Właściwie dogadał się z Komisją Europejską, tę sprawę prowadził ówczesny minister spraw zagranicznych Szymon Szynkowski vel Sęk. Wydawało się, że wszystko jest na dobrej drodze i Komisja Europejska stawiała tylko jeden warunek, żeby przeprowadzić nowelizację ustawy o Sądzie Najwyższym. Nie chcę już opowiadać o szczegółach tej ustawy, ale w każdym razie ta ustawa pojawiła się w Sejmie, została przegłosowana z pomocą opozycji, z pomocą Koalicji Obywatelskiej, która poszła Mateuszowi Morawieckiemu na rękę. Zbigniew Ziobro głosował przeciw i wydawało się, że rzeczywiście rząd Morawieckiego to KPO odblokuje, po czym Andrzej Duda zamiast podpisać tę ustawę, prezydent Andrzej Duda, to wysłał ją do Trybunału, gdzie zaginęła w przestworzach. I Brutalna prawda jest taka, że do dziś nie do końca wiadomo, dlaczego Andrzej Duda to zrobił, ale mówi się po prostu, że były to względy czysto osobiste w tym kontekście, że Andrzej Duda sam chciał być autorem kompromisu z Komisją Europejską, a jak się miało okazać, że kto inny jest autorem, czyli Morawiecki i Szynkowski vel Sęk, to już się to prezydentowi nie podobało i postanowił przejść na pozycje radykalne, że on teraz będzie bronił tego układu do, że tak powiem, do upadłego. Więc tak to było z tym KPO i problem polega na tym, że właśnie o ile był sens wspierania tej branży zaraz po pandemii, to teraz po prostu wygląda to trochę groteskowo. No i sieć się zaroiła od komentarzy pod tytułem dlaczego my wydajemy na jakieś tam domki letniskowe, czy ekspresy do kawy, czy solaria, czy jachty, skoro naprawdę jest wiele ważnych celów. I trudno te pytania pominąć, bo one oczywiście mają sens. Natomiast trzeba sobie otwarcie powiedzieć, że ten program był w KPO za czasów rządu PiSu, więc trochę irytuje mnie ta propaganda i histeria, którą politycy PiSu uprawiają, bo przypomnę jeszcze raz, tutaj chcę wyróżnić jednego z internautów, który bardzo często ciekawe rzeczy wrzuca, bo rzeczywiście tutaj mamy taki harmonogram, że lipiec 23 rok, czyli rządzi PiS, ogłoszenie konkursu. Sierpień 23, start składania wniosku. 12 października 23, koniec przyjmowania wniosków. Więc te wnioski i działalność tych pośredników, którzy namawiali przedsiębiorców do składania tych wniosków, to jest rząd Prawa i Sprawiedliwości. Oczywiście potem decyzje były podejmowane przez odpowiednich urzędników, odpowiednie agencje. Cały czas mówię o tym programie inwestycje w dywersyfikację działalności sektora HoReCa, oferta dla operatorów. To po prostu było w tym programie za czasów Prawa i Sprawiedliwości. I teraz oczywiście możecie powiedzieć, że no ale po co niektóre jednak wnioski były absurdalne, więc w zasadzie po co ktoś te wnioski akceptował. Problem jednak polega na tym, że za większość wniosków, które akurat są dzisiaj krytykowane, odpowiedzialna jest i za podejmowanie decyzji o przyznaniu pieniędzy Rzeszowska Agencja Rozwoju Regionalnego. Prezes Mariusz Bednarz jest tam od 17 roku, wiceprezes Krystian Kampinos od 19 roku, wiceprezes Jolanta Wiśniewska od 20 roku. Czyli wszystkie te osoby były mianowane za czasów Prawa i Sprawiedliwości i one podejmowały decyzje o przyznawaniu tych grantów. Tyle tylko, że trzeba się zastanowić, czy rzeczywiście tutaj jest wskazana totalna krytyka. No bo powiem tak. Weźmy te jachty. Znalazłam na money.pl bodajże, znalazłam wypowiedź tego przedsiębiorcy, który kupił dwie łodzie i on to tłumaczy tak.
Myśmy nie dostali tych pieniędzy na wakacje czy prywatne inwestycje, tylko na uruchomienie drugiej nogi naszej działalności. Prowadzimy z żoną restaurację, która była długo zamknięta w czasie pandemii koronawirusa, podkreśla w rozmowie z Money.pl przedsiębiorca z Łodzi. I Grzegorz Urbaniak zwraca uwagę, że celem dotacji z KPO jest sprawienie, żeby branża gastronomiczna przy okazji kolejnej możliwej pandemii i zamknięć lokali nie musiała być utrzymywana przez państwo. Chodziło o to, żeby oni tę działalność dywersyfikowali. No i w związku z tym nie mógł za tę dotację, powiedzmy, nabyć nowego sprzętu do restauracji, tylko musiał zbudować jakby drugą nogę swojej działalności gospodarczej. Dlaczego jachty? Restaurator przypomina, że wskutek restrykcji hotele i kurorty były zamknięte, ale można było wypoczywać m.in. na jachtach i kamperach. W związku z tym, że pieniądze KPO miały być wydane na ekologiczne projekty, to wybór padł na łodzie. No i teraz tak, czy my możemy mieć pretensje do tego przedsiębiorcy, że on złożył wniosek i kupił za to jachty? Jeżeli przedsiębiorca widzi taką okazję, żeby rozbudować swoją działalność gospodarczą i są na to dotacje, to z nich korzysta. Ściganie go teraz czy potępianie wydaje mi się kompletnie bez sensu. Druga sprawa. Ten przedsiębiorca mówi, sprawdźcie mnie, ja po prostu kupiłem te jachty na wynajem, prowadzę działalność gospodarczą, to jest część jakby działalności turystycznej, zdywersyfikowanej, płacę od tego podatki, wszystko to można sprawdzić. Więc nie wiem, czy jazda na tego przedsiębiorcę akurat, że kupił jachty, jest słuszna, a widzę taki ton na przykład w wpisach Marceliny Zawiszy z partii Razem i innych polityków partii Razem czy jej zwolenników. Chciałam przypomnieć, że jeden z internautów właśnie wskazał bardzo wiele wpisów działaczy partii Razem z dawnych czasów, gdzie domagali się natychmiast wsparcia branży gastronomicznej i hotelarskiej, ponieważ tam te osoby tracą miejsca pracy, źle się dzieje i tak dalej, i tak dalej. Więc program został wdrożony, ale znów zgadzam się z krytykami. <laughs> Ten program miał sens zaraz po pandemii, a teraz wygląda groteskowo i naprawdę trudno się dziwić, że ludzie się troszeczkę buntują, bo oczekiwali przede wszystkim inwestycji w jakieś innowacje i takie branże jak energetyka na przykład, żeby była lepsza przepustowość sieci elektroenergetycznych, czy inwestycje w ochronę zdrowia, czy w infrastrukturę, koleje, w środki transportu ekologiczne i tak dalej, i tak dalej, wydają się bardziej potrzebne niż tego typu rzeczy. Oczywiście trzeba pamiętać, że na ten program poszedł ułamek, 0,5% wszystkich środków, które są przewidziane w KPO. Także to jest oczywiście margines, ale oczywiście jest nośne medialnie. PiS urządził z tego powodu histerię i mamy pewien problem wizerunkowy, z którym rząd radzi sobie jak radzi. To znaczy powiem tak, no właściwie tak, ja zobaczyłam rano w sieci te wszystkie wpisy i już powiedzmy o godzinie 10 bodajże była, czy po 10 była konferencja prasowa wiceministra funduszy Jana Szyszki, który tłumaczył, co się wydarzyło, że rzeczywiście niektóre projekty budzą wątpliwości, że została wszczęta kontrola, że odwołano szefową PARP, która nadzorowała pracę tych agencji, także tej rzeszowskiej, o której wspominam, i że być może rzeczywiście niektóre projekty były bezsensowne. Ale teraz dwa zdania jeszcze o tych swingersach, bo największym powodzeniem cieszą się właśnie te dotacje, a właściwie dotacja jedna, którą dostał klub swingersów. I co mówi Rafał Kulejewski, Faktowi tym razem, który jest właścicielem tego klubu. Prowadzę działalność od 2007 roku. Działalność gospodarczą. Miałem knajpki, wcześniej była tu dyskoteka, dopiero po covidzie powstał tu klub swingersów. Dotacja, o którą wystąpiłem, to właśnie pomoc pokowidowa na rozszerzenie działalności gospodarczej, na dywersyfikację. Idea była taka, żeby zbudować drugą nogę, tak żeby w czasie kolejnego kryzysu jakoś można było się utrzymać. I wyjaśnia, że za pieniądze z dotacji kupił maszynę do działalności metalurgicznej. No, zastanawiam się, co on będzie robił z tą maszyną, ale rozumiem, że będzie coś produkował i sprzedawał. No i oczywiście klub swingersów <laughs> może budzić śmiech, ale twierdzi ten właściciel, że jego działalność jest legalna. No a jak jest legalna, to znaczy, że jest zgodna z prawem. Nikt jej nie zakazał, może nam się oczywiście to nie podobać. W sieci też pojawiły się drwiny nie tylko z tych jachtów czy dotacji dla klubu swingersów, powtarzam, nie na <laughs> samą działalność tego klubu, tylko na inną działalność gospodarczą. No, na przykład jest inwestycja laboratorium fenotypowania i genomiki funkcjonalnej, przepraszam, odmian ziemniaka. To projekt Instytutu Hodowli i Aklimatyzacji Roślin. To akurat, no widziałam, że pan poseł Berkowicz z Konfederacji się z tego wyśmiewał. Z całym szacunkiem, ja uważam, że takie projekty powinny być realizowane, dlatego że to byłaby olbrzymia korzyść. To jest sytuacja, w której szuka się odmian ziemniaka, takiego, który byłby odporny na pewne zmiany klimatyczne. Nie ma w tym nic złego. Nawet poseł Prawa i Sprawiedliwości Paweł Szrot zgodził się, że wyśmiewanie się z tego, akurat z tego, to jest trochę bez sensu. Ale z drugiej strony, jak ja pytam polityków PiSu, no dobrze, jeżeli krytykujecie program dywersyfikacji działalności z branży gastronomicznej i hotelarskiej, no to powiedzcie mi, jaki projekt, no bo zostawmy tego ziemniaka, który poseł Szrot popiera, to powiedzcie mi, jakie projekty powinny być wspierane w takim razie. No bo zawsze można powiedzieć, że ktoś miał, powiedzmy, prowadzi pensjonat i zdecydował się na kupno czegoś, co pozwoli mu prowadzić także inną działalność gospodarczą. No taki jest ten program. I powtarzam jeszcze raz, moim zdaniem należało, nie wiem na ile było to możliwe, ale warto chyba było przemyśleć ten program, Popatrzeć dokładnie, jakie są cele, zweryfikować, by może podjąć dodatkowe negocjacje z Komisją Europejską, żeby przeznaczyć te pieniądze na inne po prostu cele, chociażby postawić jeden twardy warunek, że każda inwestycja powinna być związana z wykorzystaniem zielonej energii, tak? I wtedy oczywiście można powiedzieć tak, wspieramy biznes, także gastronomiczny, także hotelarski, który stawia na zieloną energię i inny sposób pozyskiwania energii, bo problem cen energii w Polsce jest olbrzymi. Tak jak i to, że nie mamy miksu energetycznego, niestety za sprawą PiSu i przez to te ceny energii są bardzo wysokie. Nie było to przemyślane. Nikt nie wpadł na to, żeby przepatrzyć to, co PiS zostawił w tym programie. I powtórzę jeszcze raz, ja się nie dziwię ludziom, że kompletnie nie rozumieją, dlaczego jakiś tam projekt dotyczący onkologii nie dostaje pieniędzy, a dostaje pani na tam, nie wiem, solarium czy cokolwiek innego, tak? Czy na ekspres do kawy, bo to oczywiście budzi potężne wątpliwości. Teraz oczywiście będzie kontrola, część pewnie tych projektów zostanie sprawdzona, ale zapewniam Was, że ten przedsiębiorca, który dostał pieniądze na kupno dwóch łodzi, które teraz wynajmuje, płaci od tego podatki, zatrudnia ludzi, nie będzie w żaden sposób ścigany i obroni się w każdym sądzie. Program był taki, on złożył do powiedzmy ten wniosek o dotację taką, a nie inną i tyle. Tutaj <laughs> nie za wiele da się zrobić. Oczywiście ciekawą rzecz wpisał Marcin Fijołek, bo napisał tak. Zajrzeliśmy dziś z kamerą wydarzeń do pani z Wielunia, która zgłosiła wniosek na pizzerię rozszerzoną o solarium. Podsunął jej ten pomysł doradca pośrednik od wniosków o środki unijne. Właścicielka wcześniej przemyślała, sprawdziła wniosek, wycofała, no ale na mapie ten wniosek jest. I jest mowa o tym, że są tutaj ci pośrednicy. No, powiem tak, pośrednik też działa zgodnie z prawem. Może pomagać przedsiębiorcy w pisaniu wniosku. Oczywiście rolą urzędników sprawdzenie jest tych wniosków, na ile one mają sens. I właściwie wrócę jeszcze do tego raz. Ministerstwo Funduszy pod wodzą Katarzyny Pełczyńskiej-Nałęcz powinno jednak zweryfikować ten program, dodać dodatkowe, moim zdaniem, warunki, dla których ci przedsiębiorcy mogliby starać się o dotację, bo teraz tak jak to wygląda, to prawdę powiedziawszy wygląda źle i trudno się dziwić, że opinia publiczna czy komentatorzy to krytykują i wyciągają. Oczywiście ta krytyka w dużej mierze jest bezzasadna, trzeba znać proporcje. Zdumiało mnie to, że Rafał Brzoska taki wpis dał, że to już koniec KPO. Nie wiem, o co mu chodzi, to jest 0,5%. Bardzo wiele projektów wymienianych zresztą przez minister Pełczyńską-Nałęcz, czyli przez ministra Klimczaka i wielu innych, po prostu idzie na Bardzo ważne projekty, różne, tak jak mówiłam, służba zdrowia, onkologia, drogi, koleje, energetyka i tak dalej, i tak dalej. Notabene CPK, co prawda chyba nie z pieniędzy akurat KPO, ale generalnie jeśli chodzi o Centralny Port Komunikacyjny, to tutaj też będą zaangażowane pieniądze unijne, więc na miłość boską naprawdę nie róbmy z igły widły. To trzeba oczywiście poprawić. Tutaj były błędy, nie da się ukryć. Być może kiedy Katarzyna Pełczyńska-Nałęcz się zorientowała, że coś już jest nie tak, to powinna zorganizować konferencję prasową, powiedzieć, że są nieprawidłowości, że je sprawdzamy, że je eliminujemy i tak dalej. Natomiast czekano, aż bomba wybuchnie, no bo przecież ta mapa interaktywna przyznania tych dotacji musi być wywieszona, to jest obowiązek na stronach rządowych. Ludzie zaczęli do tego zaglądać, no i trochę się zdziwili. Także tutaj ten kryzys wizerunkowy no, mógł być jakoś ogarnięty wcześniej, nie był. Z drugiej strony wiemy, że przy wszystkich dotacjach czy tego typu przedsięwzięciach są nieprawidłowości, czy też są takie projekty, które są nie do końca bezsensowne. Akurat Prawo i Sprawiedliwość powinno się przede wszystkim bić w swoje piersi, bo pamiętam aferę Narodowego Centrum Badań i Rozwoju, gdzie po prostu szastano pieniędzmi, także unijnymi, OLAF prowadzi śledztwo w tej sprawie, i przyznawano te pieniądze firmom, słupom i one służyły tylko i wyłącznie do wyłudzania tych pieniędzy. Grono bardzo szerokie osób już za czasów obecnego rządu zostało zatrzymane, postawione są zarzuty też kierownictwu Narodowego Centrum Badań i Rozwoju, że do tych, bo tam była po prostu ośmiornica, zwyczajna gangsterska ośmiornica, która kradła pieniądze. Te firmy słupy zgłaszały kompletnie fikcyjne, bez sensu projekty, one były akceptowane i potem płynęły na to pieniądze. Więc radzę PiS-owi, żeby zanim zacznie krytykować, sam się uderzył w piersi, bo dopiero nowa ekipa zaczęła rozliczać tych złodziei, którzy po prostu kradli w NCBR na potęgę. To, co tutaj jest w KPO, to jest generalnie małe piwo, tam płynęły rzeczywiście miliony złotych z budżetu i z pieniędzy unijnych. Także warto zachować proporcje, nie stawiać na przesadę, widzieć coś, co jest niedobre, co trzeba poprawić, co trzeba zweryfikować. Natomiast nie można całego projektu, bardzo korzystnego dla nas, wrzucać do jednego worka. Przypomnę argumenty Konfederacji, że KPO jest złe, bo to jest wspólne zadłużenie, które musimy spłacać. To przypomnę tylko jedną rzecz, że owszem, spłacamy je, ale ten kredyt, ta pożyczka, częściowo to są pożyczki, częściowo są bezzwrotne dotacje, to po pierwsze, a po drugie, jeśli chodzi o pożyczki, to one są o wiele tańsze, jeżeli zaciąga je cała Unia Europejska, niż gdybyśmy my zaciągali, bo nasz koszt kredytu jako indywidualnego państwa jest o wiele wyższy, po prostu drożej nas te pożyczki kosztują, więc lepiej pożyczać razem. I takie są fakty w tej sprawie. Warto je znać, zanim się wyrazi oburzenie, bo jak zwykle rzeczywistość nie jest biało-czarna. Bardzo Wam dziękuję za uwagę. Do usłyszenia i do zobaczenia.